Dziękuję. Nie dość, że Kuba i Buba są bardzo do siebie podobni, to jeszcze lubią to samo jeść, na przykład cukierki z marcepanem. Ilekto, ilekroć któreś z nich idzie po zakupy, zawsze przynosi do domu garść ulubionych słodyczy. Chcesz? Kuba potrząsnął przed nosem Buby papierową torebką. Buba bez słowa sięgnęła po cukierek. Kuba cofnął rękę. A co się mówi? Zapytał z wyrzutem. Mówi się masz szczęście, zasapała Buba. Mówi się dziękuję, krzyknął Kuba. Buba miała taką minę, jakby chciała bratu przylać. To dlaczego tak nie mówisz, gdy ja cię częstuję? Wrzasnęła wreszcie. Bo ty się nie znasz na dobrym wychowaniu, wypalił Kuba. Nawet byś nie doceniła. Proszę, proszę, Buba poczerwieniała ze złości. Czyli jesteś dobrze wychowany, tylko na pokaz, tak? Kuba popatrzył na nią strapiony. Dobra, nie ma co się kłócić. Mruknął wreszcie i znów potrząsnął przed Bubą papierową torebką. To chcesz? Nie, dziękuję. I poszła mamę namówić, by wysłała ją po zakupy.